Cześć! W dzisiejszym odcinku z serii Najgłupsze wypowiedzi polityków przedstawiam Wam pięć wypowiedzi pana Donalda Tuska, byłego premiera Polski. Linki do cytatów znajdują się w opisie pod nagraniem. Marna emerytura z zusu lepsza niż nic. Skoro wiadomo, że emerytura z ZUS będzie marna albo w ogóle jej nie będzie, co sugerował kiedyś pan Waldemar Pawlak, to po co wciąż ten system utrzymywać? Może czas najwyższy zrobić coś z tym zusem, a nie ciągle mówić, że jakoś to będzie. Obniżenie akcyzy przyniesie ulgę jedynie tym, którzy zużywają najwięcej paliwa, czyli najlepiej zarabiającym. Z tego co wiem, to biedniejsi również mają samochody i również płacą za paliwo. Obniżenie akcyzy na paliwo na pewno by im pomogło, a nawet jeśli nie mają samochodów, to obniżenie akcyzy na pewno miałoby wpływ na obniżenie cen biletów komunikacji miejskiej. Nawet nie wspomnę o tym, że ceny różnych produktów w sklepach powinny się zmniejszyć, bo przecież transport będzie tańszy. To również wpłynęłoby pozytywnie na portfele tych najbiedniejszych. Panie pośle, co pan burczy tam pod nosem? Pan mówi, że ja nie wiem do końca, co się dzieje w dyskotece, a pan jest taki bywalec dyskotek i specjalista od obcinania uszu czy od zażywania amfy. Tutaj pan Donald Tusk popisał się podobnym chamstwem jak swojego czasu jego następczyni, pani Ewa Kopacz.
Wie pan, ja też w kolejce słyszałam, że ponoć jakiś pański znajomy e, zgwałcił nieletnią córkę sąsiada. Mam w to uwierzyć?
Państwo to ludzie, a ojczyzna to ich marzenia. Władza, politycy i urzędy są tylko po to, żeby pomagać ludziom w realizacji ich zamierzeń. Traktowanie obywatela jak złodzieja, podkładanie kłód pod nogi małym i średnim przedsiębiorcom, podwyższanie podatków i tworzenie skomplikowanego prawa podatkowego. Rzeczywiście, władza bardzo ułatwia życie obywatelom. Celem ustawy emerytalnej jest sprawienie ludziom przyjemności, powiedział Donald Tusk odnośnie ustawy podwyższającej wiek emerytalny. Rzeczywiście, praca w wieku sześćdziesięciu sześciu lat, po powiedzmy przepracowaniu czterdziestu pięciu lat, to nic innego tylko czysta przyjemność. Później człowiek w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat idzie na emeryturę, która jest marna, ale przecież lepsze to niż nic. Nie jest to zbyt pocieszające, biorąc pod uwagę fakt, że średnia długość życia mężczyzn w Polsce to siedemdziesiąt cztery lata. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli macie pomysł, kto mógłby się znaleźć w następnym odcinku z serii Najgłupsze wypowiedzi polityków i znacie jakieś ciekawe wypowiedzi tego polityka, to swoje propozycje możecie mi zostawić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.